Cześć. Na dzisiejszym vlogu pokażę Wam, jak robię taką autoportretową sesję. Jak to wygląda, jak buduję kadry. Myślałem, że będzie trochę cieplej, ale strasznie pizga. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Ale myślę, że będzie fajny vlog. Taki lekko edukacyjny. Może nie edukacyjny, ale pokażę Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy, kiedy buduję sobie sesję taką autoportretową. Można powiedzieć, że lekko stylizowaną, bo <laughs> ubieram się tak na co dzień, więc nie jest to jakaś wymyślna stylizacja. Aczkolwiek mam parę fajnych jakichś gadżetów, które gdzieś tam postaram się wykorzystać. Miało być pochmurno, ale wychodzi jakieś takie lekkie światło. Zobaczymy, co się da pomiksować z tym, co zastaniemy na miejscu. Okej, mamy taką zacną lokację. Całkiem fajną robotę robi to światło, bo się robią takie fajne światło. Cienie na tej trawie i ta trawa w ogóle fajnie jest taka <laughs> irlandzko ułożona. Myślę, że fajnie będzie to wyglądało. Będziemy sobie zaczynali sesję gdzieś tutaj. Takie szersze kadry. Będziemy później szli sobie w tamtą stronę. Na tą górkę, tam jest taki fajny kamień, fajne drzewo. I spróbujemy coś fajnego sobie z tym zbudować. Tak jak mówiłem, mam trochę sprzętu ze sobą, bo mam torba ze sprzętem, jakaś torba z takimi pierdołami, akcesoriami, które też fajnie będzie wyglądać na zdjęciach. Mam plecak, który ma budować jeden z pierwszych kadrów. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę musiał pilnować tylko tego, żeby statyw, który będzie mi robił zdjęcia, co najważniejsze, nie był w kadrze gdzieś tam cieniem rzucony. Więc pewnie będziemy budować sobie coś w ten klimat. To światło widzę, że dość długo się będzie utrzymywać, więc całkiem spoko. Będziemy wyzwalali sobie telefonem aparat i no zobaczymy. <laughs> Jeszcze tego nie robiłem na taką większą skalę, zazwyczaj w domu gdzieś jakieś autoportrety bądź z Dorotką razem, jak robiliśmy coś w plenerze. A dzisiaj jestem sam i zobaczymy. Będzie fajnie. <laughs> Okej, mamy ustawioną tutaj drugą lokalizację, trochę przesunąłem do przodu. Będę schodził tak w dół tej górki, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No, pierwsze myślę, że wyszły fajnie, wyszły tak bardzo graficznie, plastycznie. Czekam, aż mi się aplikacja znowu sparuje z aparatem, bo coś się rozparowało, bo chciałem zobaczyć zdjęcia i... Ale zaraz będziemy działać dalej. No, poszło. Jeszcze tylko klik, klik. I tworzymy <laughs> dalszą część opowieści. Bardzo fajnie to działa. Czasami muszę pilnować, żeby nie wyjść za daleko od aparatu, nie odejść z telefonem, bo traci połączenie. Ale ogólnie super. Wszystko można ustawić sobie z poziomu telefonu. Dobra, działam dalej i do za chwilę. Dobra, synchronizujemy tutaj i mamy kolejne ustawienie aparatu. O, teraz robimy tak pod górkę. Chcę zbudować sobie z takiej żabiej perspektywy pierwszy plan tą trawą. Ja gdzieś sobie stanę tam troszeczkę dalej. Mam nadzieję, że to wszystko widać, co mówię do Was i nagrywam. To widać mniej więcej w aplikacji, jak to wygląda. No, zobaczymy, czy coś będzie. O, ja jestem tu. Kompletnie nic nie widać, więc dobra, po prostu zrobię te zdjęcia i zobaczycie, jak gotowe. Fajnie wiatr rozwiewa płaszcz. Fajnie wiatr rozwiewa płaszcz, także będzie spoko, super. Okej, zrobiłem tutaj nawet więcej niż chciałem, bo zrobiłem trochę portretów, trochę takich pod światło z bliska, jakieś takie bardzo kontrastowe. Strasznie tu wieje. Czuję, że wrócę przeziębiony. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Ale idziemy teraz tam dalej. Tam zrobimy sobie jeszcze z kilkanaście klatek. Myślę, że zrobimy trochę takich portretowych, coś pod tym drzewem, coś z gadżetami, które mam i myślę, że będziemy mieli gotową sesję taką. Celowałem w 10-15 klatek, którą będę mógł sobie zrobić jako historię na blogu. Taką sobie. Może coś do tego popiszę i myślę, że fajnie wyjdzie. Trochę się jaram już tym. <laughs> Całkiem zacny pomysł to był. A pomysł się wziął stąd, że ostatnio wrzuciłem posta na Instagrama, że chętnie kogoś przygarnę na sesję, bo już mam taki kreatywny przestój i bardzo bym chciał coś stworzyć fajnego, ale nikt się nie zgłosił. Więc stwierdziłem, że najlepszym pomysłem będzie zabranie siebie samego na sesję. W końcu taki jestem fajny. <laughs> Nie, a tak serio przy okazji właśnie wpadłem na pomysł, żeby nagrać vloga z tego, jak mniej więcej to wygląda. Nie wiem, czy wam tu pokazuję w sumie, jak buduję kadry, ale zaraz wam pokażę. Ten aparat sobie stoi tutaj i on pokazywał coś takiego.
Przez tą trawę ja sobie stałem tam na górce, gdzieś tutaj byłem w takim rozkroku, zresztą zobaczycie. I to światło fajnie wpada przez tą trawę. Robi takie bliki. Całkiem zacnie to wyglądało. A gdzieś tam znikoma część tego światła była na mojej twarzy. I to fajnie tak gdzieś kontrastowało i jeszcze ten wiatr. Także myślę, że to będzie fajny kadr. Przynajmniej z 4 kadry z tego takie wyciągnę. Jeszcze plus do tego, jak gdzieś tam na górze stałem. I co? I idziemy tam, na ten fajny kamień, fajne drzewo. Jeszcze pewnie gdzieś sobie tam zrobimy jakieś takie, że idę kadry. W ogóle taki statyw oldschoolowy dorwałem. Jest trochę popsuty, bo się niektóre nogi chowają. Ale i tak sprawdza się całkiem fajnie. Zwłaszcza, że głowica pasuje, tylko sobie głowicę odkręcam z aparatem, przykręcam na drugi i śmiga. Dobra, do za chwilę. Okej, teraz zrobimy sobie dwa piony. Jeden będzie taki, żeby dostał tutaj pod tym drzewem i kadr będziemy zamykał między tym drzewem tutaj, a tym gdzieś w tym miejscu siebie umieszczę. Oczywiście to będzie pion, więc będzie wyglądało coś w tym stylu. Przez aparat. <laughs> Nie wiem, co tam ten wyjdzie z tego, ale wygląda kadr fajnie. Fajnie się to zapowiada, więc będzie dobry kadr. W ogóle pełno jest tutaj kupek jakichś jelonków, nie jelonków, sarenków. Sarenków. Sporo tu zwierzątek biega. Ok, idę się ustawić i działam dalej. Dobra, mamy aparat. Tu jest nasze drzewo. Kadr będzie pionowy. Tutaj sobie przełożyłem taką gałąź z przodu, żeby było fajnie. Dawała nam jakiś plan z przodu przed tym drzewem, przed tym, co tam się będzie działo. Ja sobie siądę pod drzewem. A zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może z fajeczką. No, czym drzewo.
Dla dobra tego pierwszego kadru przeniosłem się w trochę inne miejsce, nie siedziałem tak pod drzewem, jak teraz plecak leży, tylko siedziałem tu, gdzie jest torba. To się zrobiła fajniejsza perspektywa w miejscu, w którym byłem. I dało się fajnie uchwycić drzewo i fajnie to, jak ja siedziałem. A też zrobiłem pion. Zawsze staram się robić, kiedy fotografuję i kiedy robię jakiś pion, to staram się robić drugi pion, który będzie też taką fajną kontrą do tego pierwszego, żeby zestawić je później razem w historii obok siebie. No to fajnie wygląda, jak w historii dwa piony są koło siebie. Zamiast jednego takiego dużego, który zajmuje dużą przestrzeń. Dużo łatwiej jest wtedy opowiedzieć historię i te zdjęcia przechodzą jedno w drugie w taki fajny sposób, że widać te przejścia, nie? Jakby cały kadr nie zajmuje takiej dużej powierzchni, tylko dwa mniejsze koło siebie. No, zobaczycie w historii. Dobra, a teraz będę robił takie od dołu bardzo zdjęcie. A myślę, że z taką perspektywą na to drzewo i ja siedzący tak już pod tym drzewem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale myślę, że kadr będzie fajny, jak uda mi się go zbudować, bo już coraz bardziej marznę. To będzie fajne. <laughs> Plus do tego później zrobię sobie jakieś portretowe takie i tam na górce jest fajne miejsce, to od razu wam pokażę. Jest ten kamień i jeżeli w odpowiednim miejscu ustawi się aparat, to ja sobie siądę na tym kamieniu, będę w takiej ramie między tymi dwoma drzewami umieszczony. Niesamowicie zacnie to może wyglądać, zwłaszcza to światło jest dzisiaj takie przyjemne, ono nie jest, słońce jest już dość wysoko, ale ono nie jest twarde, ono jest takie mięciutkie. Jeszcze ta trawa nadaje takiej miękkości temu światłu. Myślę, że będzie zacnie. Dobra, lecę szybko z tym portretem i później idę tam na ten kamień, póki jest światło. Skończyliśmy. Padała mi bateria już w telefonie, więc nie zrobiłem wszystkiego, co chciałem. Chyba z dwóch kadrów mi brakło takich, które planowałem zrobić. Teraz światło fajnie się w tamtą stronę układa, można by było jeszcze coś zrobić. A przepięknie ta trawa zresztą, zobaczcie. Nie widać na tym, jak podejdę bliżej, to wam pokażę.
No, także jestem zadowolony. Myślę, że tak 80% tego, co miałem w planach, to wykonałem. Ten kadr pod górkę, kurczę, jest super, ale nie na statywach, które posiadałem przy sobie, więc trochę jak się jeszcze zastanawiam, czy nic nie zostawiłem. Bo czasami zdarza się być mi roztargnionym. No, tak czy inaczej. Wracając do tematu tych kadrów, które zrobiłem, to myślę, że 80% tego, co chciałem, fajnie to powychodziło. Tak jak na szybko przeglądałem. W ogóle fajne miejsce, chciałbym kogoś tutaj zabrać, żeby na spokojnie zrobić posesję. Może jakąś parę. Magicznie. Magicznie, naprawdę. Dobra, zbliżamy się do tego miejsca, co chciałem wam pokazać, jak światło się fajnie układa. W ogóle światło mi super dopisało dzisiaj. Jeszcze te trawy są tutaj takie zacne. Kurde, szkoda, że mi padła bateria w telefonie. Już nie mogę tego dokończyć, bo... A tutaj by wyszedł mi pewien kadr, który mi się marzył. Zobaczcie, jak to zacnie wygląda. Niesamowite jest to miejsce. Ale dobra. Wrócę tu na pewno z kimś, więc na spokojnie wtedy sobie porobię to, co mi się tam marzy. I tyle. Dobra. Wracam do domu, obrabiam i składam tego vloga, żebyście mogli zobaczyć od razu, co wyszło. Czy obrabiam, żebyście mogli zobaczyć, co wyszło, a vloga składam, żebyście w ogóle cokolwiek mogli zobaczyć. <laughs> Tyle. O, fajnie było. Dobra. To na razie, do następnego. Hej!